Witamy serdecznie. Jest dzisiaj naszym gościem e, osoba dla mnie, pewnie też dla Państwa, dla nas wszystkich wyjątkowa, bardzo ważna, dla wielu pokoleń, e, bardzo ważna, Henryka Krzywonos. E, legenda, działaczka Solidarności, e, kobieta, która zmieniła <laughs> bieg wydarzeń. E, słynny piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, kiedy jako gdańska tramwajarka zatrzymała tramwaj i e, tym gestem dała sygnał do e, wydarzeń sierpniowych, do strajku, który zmienił oblicze naszego kraju. Kobieta odważna, która nie tylko w czasach Solidarności, ale dzisiaj współczesnej, wolnej Polski także nie bała się i nie boi się zabierać głosu. E, zaangażowana w prawa dziecka, prowadząca razem ze swoim mężem Krzysztofem, który jest dzisiaj tutaj z nami, witamy Cię, Krzysztofie, e, rodzinny dom dziecka, wychowała czternaście, piętnaścioro dzieci.
Wychowaliśmy.
Wychowaliście piętnaścioro dzieci. E, I chcielibyśmy tę dwanaścioro, no to trójka w drodze, <laughs> dwanaścioro dzieci.
Dwanaścioro. Nie będę powielać. Ale mamy piętnaścioro wnuków.
O, voilà. <laughs> E, chcieliśmy obecnością pani Henryki Krzywonos w Słupsku uczcić ten moment, bo takie postacie trzeba zapamiętywać i żeby przyszłe pokolenia też zapamiętały tę legendę. Pewnie będzie żyła jeszcze wiele, wiele lat. Ale drzewo, które dzisiaj zasadzimy, pewnie przeżyje nas wszystkich. To tulipanowiec amerykański. Piękne, wspaniałe drzewo, które do tego parku pasuje idealnie. Konsultowaliśmy to z ekspertami, z ekspertkami. Drzewo, które dla przyszłych pokoleń będzie przypominało to, co pani Henryka Krzywonos zrobiła dla przeszłych pokoleń. To będzie wspaniały symbol. To będzie drzewo wolności. Tak je nazwiemy i tak je tutaj e, zaznaczymy. E, będzie pamiątkowa tabliczka e, tutaj na wieki wieków, e, upamiętniająca wizytę pani Henryki i to, co zrobiła, to wspaniałe dzieło. Pani Henryko, witamy serdecznie w Słupsku.
Ja również Państwa witam. Witam Panie Prezydencie, Pani Prezydentowo. Ja chciałam powiedzieć, że y, y, jakby y, przyjęłam to zaproszenie, nie spodziewając się tego, że tabliczki, bo ja jestem daleko od tych tabliczek pamiątkowych. Uważam, że za życia się żadnych pomników nie stawia. Oczywiście myślę, że dla Słupska drzewo y, takie będzie przynosiło y, chociażby cień w czasie lata i y, z całą serdecznością to drzewo posadzę. Natomiast y, Bardzo dziękuję za ciepłe słowa pod moim adresem. Ja nie jestem do nich przyzwyczajona. Jako dziecko byłam bita, jako żona natomiast głaskana po głowie być może za dużo, dlatego już nie, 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 nie myślę, że myślę, że starczy tych pochwał, natomiast jako legenda się nie czuję, dlatego że legenda szybko umiera, a ja chcę jeszcze pożyć.
Słuchaj.
To tyle na ten temat. Natomiast, no cóż, Słupsk jest miastem Pomorza, a ja na tym Pomorzu mieszkam nie tak daleko, bo na Kaszubach tutaj w Żukowie i myślę, że często będę też Słupsk odwiedzać, chociażby ze względu na to zobaczyć, czy to drzewo rośnie. Dziękuję bardzo.